pierwszego maja, godzina dziewiętnasta pięćdziesiąt siedem.
Kurwa, zaraz będzie, będą się ruchać przez czat. Cześć. Cześć. Siema.
Cześć Kuba, jest Kula, jestem ja. Wyruszamy na przygodę, aby odzyskać naszego brata.
Idźcie mój skinny penis!
We're going on a mission. Start the countdown. Five, four, three, two, one. Everyone to rocket, rev it up now.
Na drodze do Maxa spotkaliśmy wielkiego Daba.
Dobra, zbliżamy się do celu. Tam jest droga do po Maxa.
We're going on a trip in our favorite rocket ship, zooming through the sky.
Zbliżamy się do celu. Musimy być cicho. Tutaj się skrada. Brat, brat Kula. Co powiesz o naszej wyprawie?
O Jezus Maria.
Bardzo ciężko. Brat, brat, brat Kula zmarzł. Jest ciemno. Troszkę powiewa wiatrem. Mokro, bo padał deszcz. Jesteśmy już na posesji. Stracił sygnał. Już wiem, że coś jest nie tak. Dobra, zachowujcie się normalnie. Dobrze.
Oni...
Max. Jest co?
Idioto, otwórz drzwi.
No ale nie możecie być, bo u mnie jest, nie można.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dobry. My po Maxia.
Miło Maxa.
No bo nie było z tobą kontaktu.
Bo przyszli.
Mówiłeś, że wyjdziesz. Ale...
Nie, bo...
<laughs> No wyjdź, ale miałeś...
Tak?
No, to my...
Jest.
Udało się. Yy, misja zakończona sukcesem. Maksymilian wychodzi z nami. Kończymy reportaż.
Hello, what?
Koniec.
Yeah, it's your boy, boy. What's up, dog?
Już.